Muzeum Techniki.
W Muzeum Techniki lub w innych miejscach, które mogą te urządzenia jakoś ludziom pokazać.
No właśnie, spróbujmy znaleźć się na moment w Muzeum Techniki i sprawdzić, co tam tak naprawdę jest, a o tym powie Andrzej Berezowski.
Szykujemy się do rekonstrukcji maszynki liczącej GAM-1, czyli pierwszego tworu w polskiej informatyce po II wojnie światowej, kiedy grupa matematyków, słysząc, że gdzieś w Ameryce powstał komputer, nie znając jego planów, schematów, bo to oczywiście były tajne schematy, zwłaszcza że to były maszyny głównie pracujące dla wojska. Spróbowała zrobić coś bardzo, bardzo podobnego. Ta próba zakończyła się powodzeniem. W zbiorach Muzeum Techniki znajdują się maszyny niezwykle ważne dla polskiej myśli technicznej i dla wynalazczości maszyny, które zostały zbudowane w jednej egzemplarzu. Jak na przykład prototypowa maszyna Odra 1002, jak na przykład analizator równań różniczkowych z 1954 roku oparty na lampach produkcji niemieckiej, bo były to lampy z Demobilu. Ciekawostka, jak na przykład komputer Karpińskiego KAR-65 również w jednej sztuce. Muzeum Techniki uważa, że ma te zbiory najlepsze. Niemniej Muzeum Techniki brakuje paru modeli. Momika 8B nie mamy, a bardzo byśmy chcieli. Kara 65 nie ma. K202 jest rozwinięciem Kara 65.
O co możemy apelować do słuchaczy radiowej Jedynki?
O minikomputery, o mikrokomputery, bo te znalazły się już w posiadaniu Kowalskiego. Tak jak wiadomo, ostatni polski komputer, a jednocześnie polski PC to Mazowia z 1986. Poszukujemy nie tylko maszyn, ale także wspomnień osób, które na przykład pracowały na komputerach, pracowały na K202, pracowały na całym systemie MER, począwszy od MERy 400 i wszystkich innych MER lub ODR. Jesteśmy ubodzy póki co w materiały zdjęciowe dotyczących polskich komputerów. Także zdjęcia osób, które liczą na tych maszynach, które cokolwiek na nich robią, które były z nimi związane. No jeżeli informacja będzie ważna, z magnetofonem, dyktafonem przyjedziemy, chętnie wysłuchamy.
Jedynka. Polskie Radio.
Jedynka Polskie Radio przyłącza się do akcji Ocalić od wyrzucenia, zainicjowanej dziś przez Polskie Towarzystwo Informatyczne. Więcej szczegółów, panie profesorze, można?
No chyba najważniejszy jest kontakt. Jeśli państwo macie jakieś wspomnienia, dokumenty, czy też stare maszyny, z którymi nie wiecie, co zrobić, to bardzo prosimy o kontakt. Adres mailowy jest taki: historia@pti, Polskie Towarzystwo Informatyczne, pti.org.pl.
Historia@pti.org.pl.
Pan Andrzej Berezowski z Muzeum Techniki prosił także, by przekazać informację o numerze telefonu 22 656 6774 lub możliwość także pisania do niego pod adres, który mogą Państwo znaleźć na stronie internetowej Muzeum Techniki. Także polecam stronę internetową Muzeum Techniki. Róbmy wszystko, by ocalić od wyrzucenia, a na pewno gdzieś na starych strychach, a może w piwnicach, a może jeszcze nawet na biurkach w Państwa domach znajdują się polskie maszyny matematyczne, panie profesorze. Czy pan może kolekcjonuje, zbiera, czy jest ciekaw tych polskich zbiorów?
No, jest parę takich bardzo ciekawych zbiorów w rękach prywatnych. Ja niestety nie mogłem, bo zbyt dużo jeździłem i wożenie różnych starych urządzeń nie wchodziło w grę, w związku z tym prywatnie nie, ale popieram wszystkie inicjatywy, które zmierzają do udokumentowania tej historii.
Czy powstanie specjalne Muzeum Informatyki w Polsce, czy jednak to będzie kolekcja, powiększona kolekcja w Muzeum Techniki? Jak państwo sobie to wyobrażają? Bo może się okazać, program pierwszy jest słuchany nie tylko w Polsce, ale także poza granicami Polski, że zaczną napływać do państwa paczki z całego świata od miłośników polskich maszyn matematycznych i co potem z tym zrobić?
No, może zacznijmy od tego Muzeum Techniki. Bardzo się cieszymy, że muzeum włączyło się do naszej inicjatywy. Jeśli nadsyłane zbiory przekroczą pojemność Pałacu Kultury, w którym muzeum się mieści, to pomyślimy o czymś jeszcze.
Czego pewnie życzyć, tak. Doktor Iszkowski?
Myślę, że w tym momencie namówimy też polskie firmy informatyczne, które obecnie istnieją, żeby troszkę dołożyły swoich środków i jednak zachowały te tak zwane starocie, jak to mówią młodzi. Bo warto. Nie mówiąc o tym, że z czasem te komputery są coraz mniejsze i coraz mniej miejsca zajmują, więc ponieważ te największe, najstarsze albo zniknęły i jest mała szansa, żeby je odzyskać, albo istnieją właśnie w muzeum. Także te młodsze, które były mniejsze, to myślę, że znajdziemy na to miejsce do ekspozycji i żeby pokazać młodym, jak to kiedyś ongiś bywało, żeby dzisiaj wszyscy mogli cieszyć się informatyką, cieszyć się dostępem do internetu, no i móc korzystać z tych dobrodziejstw, na które pracowało prawie 3-4 pokolenia.
Polskich inżynierów i astronomów, jak pan powiedział.
Również i polskich inżynierów, i matematyków, i fizyków, dlatego że na przykład internet do Polski przyszedł dzięki fizykom. Oczywiście bez informatyków by sobie nie dali rady, bo trzeba było ten sprzęt zrobić dla nich.
Tak, tak.
No i również nawet astronomów, dlatego że no na początku tej drogi nie było specjalności informatyka i nikt nie uczył informatyków. Oni się musieli najpierw sami nauczyć, później nauczono następnych, następni następnych, no i również tą dzisiejszą młodzież uczą ci, którzy kiedyś zdobywali te szlify.
Tak. A wydziały informatyki są oblegane przez młodych Polaków i oby tak było, oby także było tak, że ocalimy od wyrzucenia to, co jest dorobkiem wielu pokoleń polskich inżynierów. Przyłączamy się do akcji Polskiego Towarzystwa Informatycznego, także możemy pośredniczyć w przekazywaniu informacji w tej sprawie. Profesor Marek Hołyński, dyrektor Instytutu Maszyn Matematycznych, dr Wacław Iszkowski, prezes Polskiej Izby Informatyki i Telekomunikacji byli gośćmi dzisiejszego naukowego wieczoru.